Piękna uroczystość przekazania tego busa, dzieci są bardzo zadowolone. I to jest rzeczywiście coś, co chwyta za serce, bo te dzieci są szczere do bólu. W związku z tym ich radość na twarzy świadczy o tym, że rzeczywiście to jest bardzo dobra rzecz. Niecałe 515 tysięcy złotych wydane z naszego programu wzmocnienia infrastrukturalnego podmiotów wspierających edukację, to jest strzał w dziesiątkę.
One sobie dzisiaj chyba zdały sprawę z tego, że ten bus jest dla nich, że te wszystkie wysiłki, które były przez te pół roku kierowane, właśnie skupiły się na tych dzieciach.
Dzięki busowi możemy bezpiecznie dojeżdżać do szkoły.
Ma telewizor i będzie się fajnie na wycieczki jeździć.
Bus ma fajny design, ma fajne wykończenie i bardzo pięknie wygląda.
Dzięki busowi jesteśmy wszyscy razem.
Jesteśmy wszyscy razem.
Auto jest piękne, nowoczesne, zwłaszcza że busy, którymi dysponuje szkoła, pokonują dziennie ponad 500 km. Także cieszymy się z zakupu, że nasze dzieci będą teraz jeździły wygodnie, będą mniej czasu spędzały w podróży, no i oczywiście bezpieczniej.
Ten dzień również pokazał, że musimy kontynuować ten program, bo tych potrzeb jest bardzo dużo, a takich środków dedykowanych stowarzyszeniom, fundacjom czy innym podmiotom wspierającym edukację na taką skalę jeszcze nie było.